Dodaj do prania dwie łyżki. Będzie pachnące przez wiele dni. Nawet po tygodniu po wyjęciu z szafy poczujesz jego piękny zapach. Pokażę Ci, jak perfumować pranie prostym domowym sposobem. Użyj trzy porcje soli kuchennej. Ja odmierzam tę ilość małą filiżanką. Sól to naturalny odplamiacz. Pomoże detergentowi użytemu do prania rozpuścić wszelkie plamy. Razem z plamami z ubrań zniknie brzydki zapach. Do soli wsyp jedną miarkę sody oczyszczonej. To naturalny środek piorący. Usuwa nawet zaschnięte plamy. Sól i soda dodana do prania zmiękcza wodę. Ubrania będą milsze w dotyku. Detergent będzie skuteczniejszy. Dzięki temu pranie będzie pachnieć tym, co ty wybierzesz do jego perfumowania. Dodaj więc około dwudziestu kropli ulubionego olejku eterycznego. Wszystko razem wymieszaj i przełóż do zamykanego naczynia. Do prania, w zależności od ilości ubrań, dodaj łyżkę lub dwie tego proszku. Użyj kapsułki lub proszku do prania jak zawsze. Żeby jeszcze wzmocnić zapach, wymieszaj kwasek cytrynowy z dwustoma mililitrami wody. Dodaj do niego kilka kropli tego samego olejku i wlej z dwie łyżki tej mikstury w miejsce płynu do płukania. Tak wyprane rzeczy będą długo pachnące, dzięki naturalnym dodatkom.